Cześć, cześć, cześć. Z tej strony Bułek, na kanale Bułek. A z okazji tego, że dwudziestego siódmego wyszedł film FNAF, na którym byłem w tą niedzielę, czyli jak to nagrywam, było to wczoraj, ponieważ nagrywam ten film trzydziestego października. Yy, otóż dzisiejszy film yy, planuję, żeby wychodził później niż o osiemnastej, tak jak zawsze to jest, żeby był mroczniejszy klimacik, jak będziecie to oglądać. Ym, a teraz może już zacznijmy, bo ja już się nie mogę doczekać. Dawno nie grałem w pierwszą odsłonę, zresztą w ogóle w jakąkolwiek yy, tej, z tej fran-, z, z tej franczyzy. Nawet w fangame dawno nie grałem. O, nie ma żadnego wstępu. Ja już zapomniałem trochę, jak to wygląda. Na jeden odcinek będzie przypadała chyba jedna noc. Zapomniałem, że to wygląda tak, no, tak jak wygląda. Hello, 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 hello. Coś... Uh, kamera disabled, audio only. No, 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 no. Gdzie oni są? Na razie się nie ruszają. Mm. Jest tutaj Foxy. No tutaj będę najczęściej zerkał. Będę miał na nich oko, po prostu tak. Albo lepiej nie, ponieważ będą się baterie zżerały. Cupcake tu jest, on nas nie zaatakuje? W sensie, nie wiem jak on, zapomniałem jak on działał w grze, czy on w ogóle działał w grze. Ona ma tutaj swojego cupcake'a, to nie. To to jest chyba jakaś replika. Ale pra- patrzy się prosto na nas. A czekajcie, muszę sprawdzić ten sekret. <laughs> A. Tak, da się dyndnąć nosem. Nie, na kamerze, na kamerach już się nie da. Otwartą buzię ma rozczapioną Freddy. Mm. Mm.
Pierwsza noc to jest taki wstęp, tu się nic za bardzo nie dzieje. Mm. Kurde, nie chciałem. Ale po co ja w ogóle włączam, skoro oni się nawet nie ruszają z tej sceny? Mm. Mm, chwileczkę. Wyciszyłem się przez przypadek. Mm, Chciałem powiedzieć tutaj dzień dobry dla Mo- Boniacza. Kiedy skapnąłem się, że Foxy jest tutaj, już się boję. Jak Foxy się pojawia, a jak jeszcze usłyszę tuptanie, takie szybciutkie tuptanie, to już w ogóle się będę.
Ta, świetnie. To jest Chica. Gdzie jest Bonnie? Tu jest Chica, tu nie ma. Bonnie zniknął. <laughs> On jest chyba w tym pokoju. Na kamerze szóstej. Bo nie ma nigdzie indziej go. A szczerze, czy jest może FNAF Plus dostępny? Bo to jest fanowski remaster. Tak? Lubię muzykę klasyczną, ale teraz mnie trochę to przeraża, że gra ona. Tak trochę bardzo. Co to jest? No nie, znów! Wyłączyłem. Wyłączyłem. Włączyłem grę przez przypadek. Dobrze. Okej. <laughs> Ale ja jestem idiotą. Ale ja jestem idiotą. Jestem już z powrotem. Po tym wypadku, jeśli to można w ogóle nazwać wypadkiem, ja po prostu kliknąłem Escape. Czy to był Escape? Teraz już nie pamiętam. Hmm.
Hello? Hello, hello?
Nie, jak ja...
Uh, I wanted to leave a message for you to help you get settled in on your first night.
Jak ja mogłem Alt F cztery kliknąć przez przypadek?
Um, I actually worked in that office before you.
Hmm.
I uh, got my last week now, as a matter of fact.
No nie wiem. Może z podekscytowania.
So,
Weź się zamknij w ogóle. Już, już była końcówka. Chyba. Która była godzina wtedy? Nie patrzyłem na godzinę, ja. Kamera disabled, audio only.
Ale banger. Dam, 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 dir, dam, dam, dam. Dam, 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 dir, dam, dam, dam. Ty zużywasz prąd. Ty. No ja wiem, że lubisz śpiewać. Ładny banger zapuszczasz, ale proszę. Przestał śpiewać. Przestał śpiewać. Przestał śpiewać. Czy na początku wtedy on śpiewał też? Ale te piksele się jakoś dziwnie poruszają. No spójrzcie teraz na tą lampę. Dziwne trochę. No, tą grę, nie dość, że ta gra jest, już ma swoje lata, to jeszcze tą grę tworzył jeden człowiek, który też nie był miliarderem jakiś, który mógł sobie na jakąś mega zaawansowaną grafikę pozwolić. No, co widać. Endoszkielet może mnie zaatakować? Jest druga, ja mam sześćdziesiąt osiem procent. Yy, czy on się wychylił? Nie. Muzyka gra. Ale skąd?
Okej. Nie, ja... Jak... Jak, mo- jak chcesz sobie śpiewać, to okej, tylko mnie nie atakuj. Bo ja nie wiem, co zwiastuje to śpiewanie. Nie grałem dawno. Żadnych gameplayów też nie oglądałem. Dawno. Więc tak jakbym odkrywał tą grę na nowo. No to. Bonnie, siema. Mam pięćdziesiąt procent. A jest trzecia. No to w trzy godziny wykorzystałem pięćdziesiąt procent, to w drugiej trzy powinienem wykorzystać drugie pięćdziesiąt procent, tak? Więc chyba mi się uda. Znaczy zależy też ile procent więcej albo ile procent mniej będę używał elektryczności też podczas tych następnych trzech godzin. Teraz już dwóch godzin, to nawet lepiej. Uhuhu, a, czwarta! Czwarta, bratku. Cześć. Jakby... Dobrze, dobrze. Okej. Okay. Jakby... Cześć. Ja się najbardziej boję, jak oni będą blisko. Ja na razie tak będę przełączał i to jest chyba najlepsza taktyka. Bo ich masz ciągle na oku, nie? Oczywiście. Bonnie już gdzieś jest. Bo Chica na, w, tutaj poszła do jeden B. Fox jest w jeden C. Freddy jest w jeden A. Bonnie jest problemem tutaj.
Nie, nie, nie. Ale stres. A. Gdzie jest Chica teraz? A, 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 gdzie to jest? Idź! Freddy się nie rusza. Na szczęście. Jest! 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 Jej! Zawał bym miał. Jeśli by mi się nie udało, nie. Ta gra jest... To jest... Ja mam za słabe nerwy na to. Dobrze, jak na razie wyłączam. Bo jak na dzisiaj chyba trochę za dużo emocji już. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli macie znajomego, który lubi Five Nights at Freddy's, a myślę, że fandom jest bardzo dużo osób, więc nie ma problemu, żebyście mieli jakiegoś znajomego, który lubi tą grę. Ym, możecie mu wysłać ten film. Yy, możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję. Yy, no co? Nie będę już przedłużał filmu na siłę, yy, bo już i tak, tak około dziewiętnaście minut trwa. Yy, do zobaczenia, pał i cześć.